Proszę Państwa, witam Państwa bardzo serdecznie w drugiej części tego miłego popołudnia. Państwo zostali już powitani dzisiaj, ale ja ponowię te powitania. Bardzo serdecznie witam pana Jana Fryczkowskiego, artystę, którego wystawę mogą Państwo dzisiaj oglądać i to jest właśnie ta emocjonująca chwila, kiedy wystawę otwieramy. Pan Jan Fryczkowski, zniknął mi artysta. Witam panią prezes Stowarzyszenia Wychowanków SGGW, panią Grażynę Skalmierską raz jeszcze bardzo serdecznie i witam wszystkich Państwa uczestników walnego zebrania stowarzyszenia, wszystkich gości bardzo serdecznie witam. Mam nadzieję, że ta prezentacja prac Państwa zaskoczy, że będzie niezwykle przyjemna i oddaję głos pani prezes.
Dzień dobry Państwu. Chciałam tak króciuteńko bardzo przedstawić sylwetkę naszego drogiego artysty. Kolega Jan Fryczkowski ukończył Wydział Rolny naszej uczelni i przez całe swoje życie pracował zgodnie z wyuczonym zawodem. Przez 30 lat był dyrektorem Zrzeszenia Producentów Nasion Ogrodniczych Materiału Szkółkarskiego i Grzybni w Ożarowie. W dalszym ciągu pełni rolę konsultanta i eksperta. Praca w terenie, przebywanie na co dzień w otoczeniu polskiej przyrody, wśród kwitnących plantacji i sadów oraz romantyczne uczucie do kobiety obudziły w Janku duszę artysty. Od wielu lat pisze wiersze i maluje. Jego obrazy, a jest ich przeszło 250, były wielokrotnie wystawiane i odnosiły sukcesy. Kolega Janek od 1986 roku jest członkiem Naszego stowarzyszenia. Przez wiele lat był członkiem zarządu, a obecnie z dużym zaangażowaniem pracuje w stowarzyszeniu. W imieniu własnym i całego zarządu stowarzyszenia serdecznie Tobie, drogi Janku, dziękuję za tak wspaniały dar, jaki nam przekazałeś. Podarowane obrazy, a jest ich 12, będą stanowić ozdobę naszej sali konferencyjnej. Mam nadzieję, że staną się również inspiracją dla innych członków stowarzyszenia, a może obudzą nawet jakieś ukryte talenty. Dziękuję, dziękuję jeszcze raz, Janku, dziękuję Tobie.
Dziękuję, ja dziękuję. A, no przepraszam. No dziękuję. Ja to dziękuję, już nie mam rąk, mogę tylko całować. Nie o to chodzi.
Panie Janie, to na pewno po to te kwiaty, żeby od razu pan namalował, tak myślę. Właśnie, to oddajemy głos panu Janowi Fryczkowskiemu, głównemu bohaterowi tej uroczystości, artyście.
No, dziękuję bardzo za tak miłe przyjęcie, miłe słowa, że słuchałem to, jakby nie o mnie chodziło, ale proszę Państwa, no, sprawia mi to wielką radość, bo w ogóle malowanie jest radością, że można coś odczuwać, coś dla kogoś robić. Moje malowanie po prostu wynika stąd, że rosłem, byłem w domu, w którym rodzice no, bardzo blisko byli sztuki i bardzo kultury wszelkiego rodzaju. U nas w domu przebywało zawsze bardzo dużo artystów, malarzy, muzyków. Mama to była taka egzaltowana, no mógłbym nawet kilku wymienić, którzy mnie wprowadzali w to. Taki pan Emil Kra, który potem był rektorem nawet Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, przebywał u nas wiele. Pan Wiktor Korecki, który był przyjacielem naszego domu, był długie lata. Taki pan Grisza Serdiukow, Rosjanin, który tu w Polsce wykładał malarstwo. A jak na tej ulotce pisało, takim stałym już bywalcem i człowiekiem, który mną się zajął, no to był pan profesor Steller. Zresztą pan Steller Paweł, no, był drzeworytnikiem, jest jego muzeum w Katowicach, jak Państwo by kiedy byli, zapraszam. Także 3 lata byłem pod jego jakby taką opieką. On miał swoją pracownię w Wiśle i tam wiele lat malował. Ja tam też bywałem. Proszę Pana, moje pierwsze takie malunki zaczęły się dość wcześnie, ale już na studiach, ze względu na pana Stellera, który był portrecistą, moje malowanie zacząłem od portretów i to mi chyba lepiej wychodziło.
I takimi dwoma portretami chcę się przypomnieć. To był na studniach, nie ma pana Zeleskiego, bo by to tu powiedział, jak to było. Namalowałem pole raksy, co prawda pastelą. A było takie coś. A drugim takim osiągnięciem portretowym to była pani Zofia Jamry. I to taka artystka z teatru Komedia, ona mieszkała na Litewskiej. To był bardzo miły dla mnie, ja już wtedy byłem stażystą w PGR-ach, po studiach i po prostu wtedy ją malowałem, a dlatego tylko, że jej siostra była główną księgową w tym majątku. Tak to bym jej nie poznał. Ale ta znajomość bardzo się miło wspominam, bo poznałem wszystkich aktorów z komedii, wiele przebywałem, na te spektakle chodziłem, no jak to w takim, ale moje życie rolnika nie pozwalało no, pogodzić te dwie czynności, więc w związku z tym no, trwało tylko do chwili namalowania portretu. Po studiach poszedłem do pracy na Bródno, PGR Bródno, na kierownika produkcji. Był tam pan taki Kuczyński, może niektórzy państwo go znają, dyrektorem. I on bardzo popierał sztukę, rozwijał w tym majątku, zresztą blisko Warszawy. I mnie tam skontaktował z takim towarzystwem przyjaciół sztuk na Targówku. I tam pojechałem pierwszy raz w życiu w 1962 roku do Gródka na plener. No i potem właśnie tam pani taka była, Marciniak Danuta, artystka, malarka, która się nami zajmowała młodymi. No i dlatego myślę, i od 62 rok, to akurat jest 50 lat, była moja pierwsza wystawa w domu tym na Targówku Kultury. Tam gdzieś takie były serie robili, coś tam, nie pamiętam gdzie to już było, ale tak się to zaczęło w ogóle. Potem stamtąd pojechałem na rok do Danii, jak wróciłem, to zachciało mi się wielkiej fermy, wielkiego majątku. No i dostałem taki majątek w Płockim duży, ale tam się malowanie skończyło. No bo ani farb, ani chleba czasem nawet, do drogi daleko, do stacji parę kilometrów, telewizji nie było, co było robić wieczorami. Więc zacząłem pisać wiersze w samotności, siedząc kawaler, 20 parę lat, no i te tamte wiersze pisałem. No one były oparte różne. Pisałem tych wierszy może z 50, wszystkie w granicach tych 56, 60, 76 rok. Potem już nie pisałem. I takie chciałem, bo tu chcieliście, żeby posłuchać, to takie wybrałem dwa wiersze. Jeden to był motywem, jak byłem na Kujawach, szedłem takim wąwozem, no i wiatr zawiał taki. A tam na Kujawach, wiecie, na tych pagórkach były wiatraki. No i myślałem, że to jakiś sztorm, coś, jakieś, patrzę, nic, cichutko, ładna biała chmura, no ale znów zawiał i wiatrak się nagle rozsypał. Jak wróciłem do domu, napisałem taki wiersz, który chciałem, żeby koleżanka tu przeczytała. No.
Jan Fryczkowski, Poświęcenie. Na niewielkiej wiejskiej górce, gdzie wiatr silny wieje, stary wiatrak kiwa chmurce i do niej się śmieje. Żeby mogła go zrozumieć, lot swój zatrzymała. Stary wiatrak machał szybko, prosząc, by została. Tak mu smutno jest żyć bez niej i mleć tylko zboża. Chciałby ściągnąć chmurkę niżej lub lecieć w przestworza. Chciałby fruwać u jej boku, machając radośnie. Chciałby w srebrnym mgieł potoku poczuć drugą wiosnę. Śmigła szybciej zakręciły, z chmurki wiatr nadleciał. Stary wiatrak stracił siły, drgał, aż się rozleciał. Chmurki to nie rozczuliło, wzięła w drogę z sobą ptaka. Może chmurka nie wiedziała, co ma miłość do wiatraka.